Cześć, siemanko, jestem IchiTV i witam was w przeglądzie modów do Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj sprawdzimy sobie Ursus tysiąc dwieście jeden. Ursus tysiąc dwieście jeden trochę taka większa wersja. Ursus trzysta trzydzieści, Ursus trzysta trzydzieści, inny troszkę i oczywiście także inny. Zacznijmy od tysiąc dwieście jeden i tej wersji lepszej tysiąc dwieście jeden i sprawdzimy zaraz, jak wyglądają. No, prezentuje się mod bardzo ładnie. Rzecz powiem, bardzo pięknie nawet. A w środku także ładnie. Widać, że stara klasyka taka. Żadnych takich nowości nim nie ma takich, że można coś otworzyć, czy można? Aha, to są światełka. No, nawet są na żółto pięknie. Tylnie. A to jest ten drugi Ursusik. Bardzo ładny też. Wygląd w środku jest praktycznie taki sam. Także żadnych bajerów nie ma. Dobrze, także teraz tak. Te dwa Ursusiki sobie sprzedamy. Zaczynamy od trzysta trzydzieści. To jest wersja pierwsza, druga i trzecia. Zobaczmy zatem. Zacznijmy od tej. No widać, że jest mniejszy, ale bardzo ładnie, szczegółowo zrobiony. Niestety, o, możemy do środka zajrzeć. W środku wygląda jak typowy Ursus. Bardzo ładny, fajny, zgrabny. Akurat dla takich koneserów starych maszyn. No to tak, także mamy kolejnego Ursusika w innym kolorze. W środku niczym się nie różni od poprzednika poza kolorami. Też bardzo ładny. No i mamy jeszcze ten model. Chyba też to jest ten sam, tylko po prostu chyba inna kolorystyka. Tak, zaraz przyjrzymy się. Tak, inna ko-, kolorystyka jest po prostu. I mody są bardzo ładne. Także jakby ktoś chciał, to link, linki są w opisie do trzysta trzydzieści i do tysiąc dwieście jeden. Oczywiście po, po prostu po ściągnięciu trzeba wypakować po prostu z tych folderów, później te rary wrzucić do mojej dokumenty mods albo tam, gdzie mam zainstalowaną grę, do folderu P D L C. Także ja Wam dziękuję za ten krótki opis modów, zapraszam na kolejne odcinki z modami, także trzymajcie się, na razie, cześć.